Strzelnica w Zielonce. Strzelnica Poligon, dwa tysiące siedemset metrów można sobie tutaj strzelać i trening, nie, tu nie, <laughs> to na drugiej osi, tu jest tylko setka. I trening do zawodów long range'owych. A my mamy takie coś.
A co to robi?
A to robi tyle, że to są naboje dwanaście siedem na dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli pięćdziesiątka B M G. Tu mamy taką zwykłą, tu jest e, amunicja częściowo kompozytowa. Pokazujemy ją Wam dlatego, że e, na jej przykładzie bardzo fajnie widać, jak wygląda mniej więcej w środku taki nabój do pięćdziesiątki. Widzicie, że jest, łuska jest prawie w całości wypełniona prochem. Widać, jak jest osadzony pocisk. No wiadomo, dno łuski z uwagi na, na duże ciśnienia jest zrobione tak jak zwykle z mosiądzu. Ale z tego nie będziemy strzelać. Postrzelamy sobie dzisiaj z klasycznej pięćdziesiątki. A teraz jeszcze pokażemy Wam, <laughs> jak się pakuje taką klasyczną pięćdziesiątkę.
Czekaj, czekaj.
A, Kuba ma jeszcze, Kuba ma jeszcze coś.
Ja mam coś jeszcze.
Tak, to jest też klasyczna pięćdziesiątka, ale ona ma czarny czubek, bo to jest amunicja przeciwpancerna. Podobno na stu metrach dwadzieścia milimetrów penetracji stali. Pięćdziesiątka. A teraz pokażę Wam, jak jest zapakowana amunicja do pięćdziesiątki. A amunicja do pięćdziesiątki pakowana jest w skrzynkę, która jest zapewne znana wszystkim, którzy interesują się bronią strzelecką. Natomiast powiem Wam, ja w ogóle widziałem taki sposób pakowania tej amunicji pierwszy raz w życiu. Zobaczcie, otwieram skrzynię, klapę możemy sobie zdjąć i w środku jest taka, takie coś. I ja to próbowałem wyjąć, wyciągnąć. E, nie. Trzeba zrobić tak, ale to jeszcze nie jest koniec, bo trzeba zrobić tak i trzeba zrobić tak i dopiero wtedy dostajemy się do amunicji kalibru pięćdziesiąt. Dobra rzecz, jak ktoś podżera z lodówki w nocy, żeby sobie tak jedzenie popakował, bo jest duża szansa, że zanim to rozpakuje, to przejdzie mu ochota na, na jedzenie. Oczywiście dzięki temu do skrzyni wchodzi yy, siedemdziesiąt chyba dwie albo siedemdziesiąt cztery sztuki do tej skrzynki, a gdybyśmy tę amunicję zataśmowali, to wejdzie setka. Nietaśmowanej wchodzi sto chyba dwadzieścia sztuk albo sto trzydzieści, tak? No ale za to mamy doskonale zabezpieczoną amunicję do pięćdziesiątki. A do jakiej pięćdziesiątki? To za chwileczkę wam, za chwileczkę wam pokażę, bo jesteśmy. E, zaprosiła nas firma Works jedenaście, bo dzisiaj testują sobie swój karabin na taką amunicję. Taki karabin.
No i to jest taki właśnie karabin. Ten karabin pokazywałem Wam w szóstej albo w siódmej relacji z M S P O, bo trafiłem na niego na stoisko, na stoisko firmy WORKS jedenaście. Powiedzieli, że to jest nowość u nich, bo firma WORKS jedenaście jest przedstawicielem Dillona. A dlaczego ten karabin się tam znalazł i co z nim było wcześniej, to za chwilę Wam powiemy. No i powiedzieli, że będą niedługo z niego strzelać. I jesteśmy na strzelnicy w Zielonce i jest z nami Roger z firmy WORKS jedenaście. Drogi Rogerze, mamy tutaj Dillona T A C pięćset jeden, czyli jeden z dwóch karabinów, które macie, bo macie jeszcze trzysta jeden.
trzysta jeden w kalibrze trzysta osiem Winchester.
E, tak, to jest Dillon, ale to nie nazywało się Dillon wcześniej.
Wcześniej ten karabin był pod nazwą Macmillan T A C pięćdziesiąt. Stał się legendą za sprawą strzelców kanadyjskich sił specjalnych, którzy oddali z niego w Afganistan- w Iraku, przepraszam, rekordowy strzał na odległość trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt metrów.
Celny, dodajmy, bo strzelić sobie na czterysta pięćdziesiąt to można.
Celny, bojowy celny. Tak.
Dobrze, powiedz nam kilka słów o tym karabinie. No, to co widzicie, tak? Karabin powtarzalny, czyli z zamkiem czterotaktowym, zasilany z magazynka o pojemności.
Pięciu sztuk plus e, szósty w komorze.
Bezpiecznik jest przed spustem, taki w miarę klasyczny.
Bezpiecznik przed, bezpiecznik przed spustem w osłonie kabłonka, tutaj tak jak widać. To jest nasz bezpiecznik. Nastawny, dwupozycyjny. Ryflowany zamek.
Co robi to ryflowanie?
Jak to ryflowanie ogranicza przede wszystkim masę karabinu. Ze względu na kaliber musi mieć zamek swoją średnicę, natomiast ryflowanie zmniejsza masę.
Okay, czy ono wpływa w jakiś sposób na płynność pracy, odporność na zabrudzenia, tego typu rzeczy?
Pod względem płynności może być, jest też korzystne z tego względu, że jest mniejszy opór tarcia podczas przesuwania zamka w komorze.
No tak, bo nie trze całą powierzchnią, tylko tymi... E, dobra, e, długość lufy.
dwadzieścia pięć lub dwadzieścia siedem i pół cala.
To mamy dwadzieścia pięć.
Tu jest dwudziestka piątka.
Mhm. Urządzenie wylotowe, no to widzicie, przepotężny hamulec wylotowy, ale dzięki temu w ogóle daje się strzelać z tego karabinu. Strzelimy z niego, żeby nie było. Ty już się z niego nastrzelałeś. Jak on oddziaływuje na strzelca? Czuć jakoś mocno, czy...
Ten karabin ma swoją moc, trzeba się do niego przyłożyć mocniej niż do zwykłego repetiera. Trzeba bardzo zwrócić uwagę, żeby jak największa powierzchnia trzewika kolby przylegała w nasz, leżała w naszym dołku strzeleckim. Bardzo mocno to nam pomoże.
Znaczy zmniejszy ból? <laughs> A ile w ogóle on waży, tak? Bo, bo przy tak potężnym naboju, tak, dwanaście siedem na dziewięćdziesiąt dziewięć, ok, mamy zastosowany potężny hamulec wylotowy, no ale ciężki, zwiększona masa karabinu też ogranicza oddziaływanie. Ile on waży?
Ten karabin waży jedenaście i pół kilo.
Bez lunety.
Bez lunet.
jedenaście i pół kilo to mniej więcej tyle co barrett pięćdziesiąt M osiemdziesiąt dwa.
Dokładnie.
Spust w nim jest...
Spust jest wzorowany na systemie Remington siedemset.
Czyli spust mamy zasadniczo z Remingtona siedemset. Rozumiem, że to jest tak, jak weźmiemy siedemset, każdy pasujący do siedemset wejdzie, wejdzie tutaj, tak? Nie.
Nie, nie. Jest to konstrukcyjny, wzorowany, tak.
A, czyli to konstrukcyjnie jest wzorowany. Okej. Osadę mamy wykonaną z jakiegoś kompozytu, tak?
Tak, kompozytowa osada, która ma montaże do, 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 do dodatkowej szyny do, umożliwiającej zamontowanie przystawek noktowizyjnych, jak i termowizyjnych.
To jest M-Lock? M-Lock.
Tak, M-Lock. Dodatkowo w kolbie mamy tutaj podkładki dystansowe, które umożliwiają nam dostosowanie długości kolby do, do pojedynczego strzelca.
Czyli, czyli wysokość baki reguluje sobie płynnie, tak? Od ręki, ale dostosowanie długości kolby to już muszę na stałe, tak?
Tak. Jest na stałe. Tak.
Czyli podkładkami dystansowymi.
Kolba tutaj jest zakończona trzewikiem gumowym około...
No on ma taki amortyzator tam w ogóle chyba zrobiony cały, nie?
Tak, tak. Który ma działać jako amortyzator i również y, niwelować siłę, wpływ siły odrzutu na strzelca. Tutaj jest regulowana baka. Zakres około trzech do czterech centymetrów.
Czyli to jest pięćdziesiątka. Rozumiem, że trzysta ósemka będzie w zasadzie tym samym, tylko mniejszym, tak? Konstrukcja będzie bardzo podobna, no wiadomo, pewnie trochę inne urządzenie wylotowe.
Tak.
A właśnie, jak jesteśmy przy urządzeniu wylotowym, da się na to założyć tłumik, czy musisz mieć jakieś spec...
Na to, na, na to urządzenie konkretnie nie.
Na to, na to konkretne nie. Aha, ale gwint na końcu lufy rozumiem, że jest standardowy dla tego kalibru i mogę sobie zmienić urządzenie wylotowe, na jakie tam będę potrzebował, włącznie z takim, że mogę sobie założyć na, na niego tłumik.
Tak. Tak.
Mm.
Tutaj jeszcze hamulec wylotowy, czterokomorowy, wyrzuca nam gazy prochowe na boki. Bardzo fajna rzecz przy strzelaniu, ponieważ przed karabinem, jak to w pięćdziesiątce, nie podnosi nam się tuman kurzu.
Widzieliśmy, że podnosi się na bokach i podnosi się za strzelającym. <laughs> Natomiast e, oberwaliśmy trochę tak resztkami, które...
Oberwaliśmy, a nie.
Zresztą możesz, Kuba, pokazać, jak jest już po, po ile to było strzelone? dwadzieścia parę razy. I tu rano była trawa, a teraz jest już trochę mniej trawy niż było. E, To jest nowość w waszej ofercie. Rozumiem, że chcieliby się tym zainteresować pewnie wojsko, policję, wojska specjalne.
Głównie karabin ten kierujemy do wojsk specjalnych, jak również być może do wojsk obrony terytorialnej.
Okej. Rynek cywilny raczej nie, nie? Czy, czy ewentualnie jak ktoś przyjdzie i...
No,
Bo rozumiem, że to... Dobra, spytam. Może, jak nie możesz, to nie powiesz. Ile on kosztuje?
nie jestem w stanie powiedzieć.
Ale dużo raczej.
W Stanach jest to Ponad dziesięć tysięcy dolarów.
Czyli można śmiało założyć, że u nas będzie kosztował z piątką z przodu przynajmniej, tak? I będzie to kwota pięciocyfrowa, a nie czterocyfrowa. Ale co, jakby gość z kasą przyszedł i powiedział, chcę takiego Dillona i jest cywilem, ma wszystkie kwity, tak? Ma tam, nie wiem, łowieckie, pełną kolekcję, to co, kupiłby?
Jesteśmy w stanie to ściągnąć na zamówienie.
Mhm. Jeszcze zapomnieliśmy powiedzieć, że na komorze zamkowej oczywiście jest przymocowana, w standardzie rozumiem, tak?
Tak.
Szyna Miles T D dziewiętnaście trzynaście Picatinny, na której można sobie zamontować, yy, zamontować celownik. Tu jest szpur, montaż?
Tak, montaż szpur, celownik e, Leupold Mark pięć H D, a
No, czyli nie ma biedy, <laughs> ani szpur, ani Leupold, tak? To, to jest, to jest powiedzmy wysoka półka raczej.
pięć dwadzieścia pięć z krzyżem.
Z krzyżem. No, pa-, patrzyliśmy przez ten celownik, faktycznie ma krzyż. No dobra, no to co? No ty, tyle na sucho. Yy, strzelimy sobie z tego karabinu. Oczywiście stricte zapoznawczo, bo jesteśmy na osi, tutaj jest sto metrów, e, więc, więc to, no to nie jest dystans na taki karabin. Jak chłopaki będą kiedyś tam strzelać na, na większe dystanse, to pewnie też się pofatygujemy, ale dzisiaj po prostu chcemy zobaczyć, jak y, dawny Macmillan, a obecny Dillon T A C pięćset jeden y, chodzi na ostrej. A jak już widzieliście przebitki, strzelaliśmy, Roger przystrzeliwał ten karabin, były sprawdzane prędkości wylotowe. Właśnie, prędkość wylotowa strzelać chyba z trzech rodzajów amunicji, ale średnia to jest plus minus osiemset pięćdziesiąt metrów na sekundę, nie?
Tak, osiemset pięćdziesiąt metrów na sekundę dla pocisku siedemset pięć grainów.
Mm. Czyli strzał na trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt metrów, no wiadomo, że pocisk będzie zwalniał, to kulka będzie tam lecieć ile? Z pięć sekund?
Więcej, do dziesięciu sekund nawet.
Więcej? sześć do siedmiu nawet. dziesięć nawet?
Tak, ta amunicja, którą dzisiaj strzelaliśmy, E B B, dedykowana do Tora, ona wchodzi w prędkość poddźwiękową na dwa tysiące dwieście metrów dopiero. Na starcie ma osiemnaście tysięcy jouli. Jest też amunicja przeciwpancerna, bardzo zbliżona do niej. W zasadzie na całej odległości trajektorii jest tylko jedno moa różnicy między pociskiem zwykłym a przeciwpancernym, co umożliwia strzelanie bez zmiany nastaw jedną lub drugą amunicją.
Czyli de facto mogę sobie strzelać bez zmiany nastawy. O, a zwłaszcza, że amunicję przeciwpancerną wykorzystuje się raczej do strzelania do większych celów, no to jeden M O A na, na pięciuset metrach to będzie ile? piętnaście centymetrów mniej więcej.
Tak.
Niecałe. To gdzieś tyle. Jak będziecie chcieli zniszczyć transporter opancerzony, raczej nie będzie miało to znaczenia.
Aż takiego. Gorzej będzie przy strzelaniu do, do urządzeń obserwacyjnych, no ale wtedy damy sobie jakoś radę inaczej. Dobra, dzięki Ci bardzo za krótki opis tego karabinu. Nie będziemy go rozkładać, no bo co, no tu można wyjąć zamek, tak, i to jest w zasadzie cały, i potem jeszcze ewentualnie rozłożyć ten zamek na, na, na części, ale to... Zresztą teraz będzie ciężko go wyjąć, bo baka jest podniesiona, więc chyba, chyba by się nawet nie wysunął. Dobra, dość gadania, strzelimy sobie z niego i zobaczymy, jak się strzela z takiej amunicji. Oh. To strzelmy z Dillona. Już kiedyś strzelałem z pięćdziesiątek różnych, w tym z Barretta między innymi. Z Dillona jeszcze nie. No, teraz jeszcze magazynek trzeba włożyć. To, to nie jest proste. Próbowaliśmy. I tu trzeba niestety dosyć... O, trafić tu, potem trzeba go zatrzasnąć z tyłu
Do góry.
i zatrzasnąć z przodu.
Ale ja się odsuwam.
Znaczy wiesz co, no już z doświadczenia powinieneś wiedzieć, że cię najwyżej piaskiem obsypie, tak? Prawa wolna. Dosyć twardy ma ten spust, muszę powiedzieć. Ale nawet tak mocno nie kopię. Trafiać trafiam, ale skupienia najlepszego to nie mam. Huh, gdzie on jest? Teraz poszło prawie dziura w dziurę. No co mam powiedzieć? Ma kopa trochę. Nie ma jakiegoś strasznego tego kopa, ale, ale trudno to porównać z czymkolwiek innym. Hamulec wylotowy daje radę. Masa tego karabinu robi swoje, ale dalej wrażenie strzału Jest! Naprawdę jest, no. Tak jak mówię, dwa trafiłem prawie dziura w dziurę. Co?
Chodź tam.
Chcesz to? No ale tam nie ma co oglądać, no. To jest jakaś masakra. Się upierasz, to możemy pójść. Tak jak Roger mówił, e, on powinien mieć trochę bardziej skośny montaż na tę odległość. No ale mówię, no kto, kto strzela na, na sto metrów z pięćdziesiątki? E, tu jak żeśmy gadali, to wychodziło na to, że na trzysta metrów będzie, będzie idealnie, bo tu jak się strzela, no to jest tam przewyższenie. Drugi strzał zerwałem trochę, z tego co widziałem przez lunetę. Ale pierwszy i trzeci poszły całkiem spoko. Dziwny jest ten spust, muszę powiedzieć, dlatego że on jest bardzo krótki, ale spodziewałem się, że on będzie delikatniejszy. On stawia naprawdę dosyć spory opór. To jest jedna oporówka, kładziesz palec na tym spuście, czujesz opór i ciągniesz, tak? I wydaje ci się, że będziesz go ciągnął i ciągnął, ale jak przyłożysz tylko już odpowiednią siłę, to pada strzał. Tylko że tę siłę trzeba przyłożyć dosyć sporą. No. Dziwne. Pierwszy i trzeci to jest drugi. Ten zerwałem, bo tak jak Roger mówi, to mówiłeś, nie, dziesięć do piętnastu centymetrów przewyższenia jest, nie? Czyli to by się zgadzało. To by się zgadzało. To jest ewidentnie mój błąd. E, no tak. Nie ma się czym chwalić. Ale umówmy się, że jakby człowiek postrzelał z tego trochę, dopasowałby się dwa centymetry, no jeden przecinek dziewięć centymetra.
piętnaście daj.
E, nie no, no tak, no bo możemy zmierzyć albo, albo od połowy do połowy, albo od górnej krawędzi do dolnej krawędzi. To jest tak, dziewiętnaście milimetrów, no.
Wylicz piętnaście.
E,
Prawie idealnie.
dwanaście, no trzynaście centymetrów przewyższenia. Dobrze mówiłeś. Ten spieprzyłem. Strzela się świetnie, naprawdę strzela się świetnie. Mam nadzieję, że chłopaki z WORKS jedenaście będą strzelać na większy dystans. To też nas zaproszą i byśmy sobie puknęli na większy dystans. Kuba, chcesz strzelać czy nie chcesz?
No oczywiście, że tak.
Serio?
No.
No to chodź.
Nie kopię tak bardzo.